Z powrotem, nie? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Się patrzy, rudy jest, no. On ciężko zachował.
Tamten do Szybiaka idzie.
Chodź, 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 chodź.
Tak, do Szybiaka.
Dobra, stary. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Stary jeszcze?
Co?
Ten rudy?
Podam
No to teraz...
Pijesz Staszek kawę?
Nie, nie, nie.
Chodź, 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 chodź.
Jest następny. Aha.
Chodź, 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 chodź.
Nie to ten.
Trzy. Chodź, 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 chodź. Tego pierwszego nie Nie. Nie, zadzwonię za chwilę, że... Chodź, chodź.
Dwa.
Sześć tam jest, nie?
Sześć, siedem.
Sześć. Chodź, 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 chodź.
Bo to, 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 doleciał jeden. Chyba siedem. A.
Tylko nie wiadomo, czy dwa moje, czy Szymel. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Ty masz hymna? Skąd ty masz hymna?
Co? Teraz niech się schodzą. Jest osiem to.
Dzień- Dzień dobry, panie Marku.
No to, a ten Szymek to to, to nie.
Dobra. Dzień dobry, witam.
29 września.
Tak jest.
Pamiętna data, bo Ewa ma urodziny, także kolejne 18.
O.
Także oderwałem się chwilę tam od, od gości. Yy, lot numer 5, ostatni.
Tak, ostatni już, ostatni. 300, chyba 30, o jest następny.
320. Tak jest. 8.45 puszczona. Widzę, Micha się trochę cieszy, to na koniec się rozkręciły trochę lepiej, tak?
No, może będzie troszkę lepiej.
O, ten ładnie siadł.
No.
To dobrze.
Chodź, chodź, chodź. chodź.
Na ostatnim... Odbił się? Na ostatnim filmie pytałem pana, mówił pan, że będzie pan dawał 15 gołębi, ale poszło więcej pewnie.
Tak, tak. Poszły wszystkie, bo tak się zastanowiłem, no co trzymać. Niech już się przylecą, a tym bardziej koło domu zaczęły lepiej latać na, na oblotach, no, no to mówię, łapią jakąś tam tą Normalność, no to trzeba dać wszystkim, no.
No widziałem, że... Mhm. Teraz na koniec to widziałem, one tam po kilka minut odchodziły od domu.
No, te, tak, tak, no fajnie latały.
No bez, bez ganiania. Czyli na koniec się... O, jeszcze wróbel się odbije. <laughs> No, a ten e, Rudy widziałem ode mnie też poszedł.
Jest, jest SK, no dzisiaj chyba szósty przyleciał, a tak dwa razy pod rząd był drugi.
Czyli...
U mnie, nie?
No.
Na gołębniku.
Czyli gołębie, jak ktoś nabędzie od takiego jak ja, jak to mówią, z lotów za stodoły, <laughs> też się nieraz lubią pokazać. To nie ma chyba tam na to reguły i no to dobrze, to co, y, 24 poszły, 8 jest, Eskę pan złapał, myśli pan, że to dobrze było, czy źle?
Tak, tak, oczywiście. Zgadza się. Tak.
W dobrym czasie?
No, z- zobaczymy, bo to
Nie, od pierwszego do ostatniego duża rozpiętość czasowa?
y, już zobaczymy. Pierwszy jest 22, niecałe 21,
I same eski tam widzę przeskakują.
a siódmy jest 31.
No, jest następny.
No to 10 minut. Chodź, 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 chodź.
Odbił się. No to chyba dobrze, nie?
Chodź, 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 chodź. Oto owce. Roberta.
Beta?
No.
Ładny, ty.
Jakiego Roberta?
A od kolegi mam zawsze co roku biorę po pięć sztuk i, i tak się ten.
Ale wymieniacie się, czy, czy co?
No, można tak powiedzieć. Ja mu daję swoje, tam on mi.
A te pana u niego się pokazują?
Znaczy on nie lotuje.
A.
On tak trzyma. Kiedyś lotował, a teraz to nie może t- bez tego żyć, mówi.
Tak papra jak ja.
I tak.
Tak papra jak ja.
Ale tak nie było widać specjalnie, nie?
No. Gołębie pojedynczo.
A wiatr jaki jest dzisiaj w taki spychający w tyłek?
Tak można powiedzieć, troszeczkę może spychające, ale no z wiatrem, no bo wiatr.
Ale rano zimno było.
Oj, jest zimno, nawet i teraz nie jest zimno. O tam idzie chyba 3, 6 sztuk, nie?
Kto?
Może coś odbija, a tu na tej białej chmurze.
Gdzie pan to widzi? A no, co idzie?
No coś jakby przyspieszył ten jeden. I jeszcze do szybia, do Marcina.
Osiem.
A tu nic.
Osiem. Tu jest. Patrz, weź, dobra, patrz, dobra. Patrz, tu idzie. A jest, tu. Jeden jest.
Jeden albo dwa. Chodź, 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 chodź. Jeden jest obcy. Chodź, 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 chodź. Teraz będzie tak.
To tak, tak, to lata, o, to
Jak zawsze.
Co to przyleciało?
A to z, z tego, z, z rozpłodu. Też, ale z, z wiosną tam.
Ale nie uciekł z rozpłodu, tylko...
Co?
<laughs> nie uciekł z rozpłodu, tylko...
Nie, nie, nie.
O kurde.
Chodź, chodź, chodź.
Jeszcze trochę na głowę by im wleciał. Ile jest? 13?
Y, Mamy gołąbków teraz 13.
No. Dobra, To...
Połowa przekroczona.
No. O, jest.
Halo.
Kibic. No, mają ludzie czas na wszystko. Niedziela. Gdzie masz, Boguś, swoje gołębie?
W powietrzu latają.
Jo, A twoje już zamknąłeś serię, przyjechałeś do kolegi?
No.
To
O.
15, tak?
15.
O, jest chyba coś.
Tak?
A jest, no. Widziałem właśnie tu.
Ja już przyszedłeś, Bogdan od razu siadają.
No to dobrze, ja mam 16. 16. No.
Wołamy.
No dobra, no na razie.
To ty będziesz więcej dałeś?
O, tu jeszcze dwa.
Cztery.
Teraz te polecą z tymi.
Tak, później wróci.
Pójdą z kilometr i zawrócą.
Nie, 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 o, już wraca.
Ja jeden wraca.
Jeden marka, jeden chyba.
Chodź, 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 chodź.
Nie nalatane.
No. No nie źle dzisiaj, to tam nie wiadomo jak tam na listach, ale ważne, że już to co to 17 będzie czy 18.
Na koń...
Chodź, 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 chodź.
Będą o.
Chodź, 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 chodź.
Dwa tygodnie.
Chodź, chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź.
Ja.
Piotrek jak miał tam korola?
20, 20 po i 28 serii. Rany.
Gdzie te żurawie?
Żurawie?
Tam są żurawie, tam.
No, żurawie. No.
No, no.
Nie, nie, tu takie dwa od...
Sprzątane? Można zajrzeć?
No, sprzątane będzie w poniedziałek.
Aha.
Wszystkie gołębniki i nie chciałem już mieszać.
Totalna? No tak, bo jak mówią, albo sprzątać, albo nie sprzątać, nie?
Tak.
No to dobrze, tym się asem udało. Rudy gdzie jest? Nie ma. Gdzieś tam siedzi.
Polecałem parę to, to, to No, nastawiłem klatkę, wiesz?
Coś tam sobie pojedzą. Będzie pan jeszcze je oblatywał?
Nie.
Nie? Już w ogóle?
Nie no, jeszcze wypuszczę parę razy.
No, a to już strach, nie?
Tak, jeszcze raz ten, no, ptactwo odlatuje, to
To będzie niedobrze. To będzie bez całą zimę będzie
No.
nie ma co. Już teraz, żebym wypuścił, yy, bo te młode tutaj dla tego kuzyna trzymałem, chciałem, żeby gołębie yy, polatały sobie, podziubały trochę
I polatały.
I to gdzie ona ma gniazdo?
trawy, to poszedł najpierw yy, najlepszy gołąb oddziału, później dwie samiczki jaszcząb zabrał.
O Jezu.
Także, a ci się cieszą, że tutaj nam hodowlę, ja, tak, hodowlę jaszczębi i sokołów wędrownych, a zapomnieli o tym, że one się też żywią naszymi gołąbkami i też zabijają je pomaluteńku, a nie tak, jak pokazują czasami.
No. Sokoła wędrownego. Żmigród, nie? Tylko zapomnieli jeszcze karmić. No tak.
No i tak to wygląda. Jedni się cieszą, drudzy płaczą, a takiego gołąbka też bym mógł od... no, się straciło parę tysięcy.
No ale całość chyba 87.
No tak, tak.
I nikt, nikt o tym nie mówi.
Nie, to cały.
No.
A cieszą się, że jaszczębie latają w powietrzu.
No jak? To 60 tak. To będzie 9.
No u mnie 18.
No bo ja...
O jest, widzisz?
Ja wyciągnąłem.
No, Adrian mu dzwonił, że na wpół do drugiej zegarek. No, ja, a pierwszy ja. No. No dobra.
Panie Marku, ja uciekam.
Tak.
Ładnie się, ładnie się dały, tak?
No, jestem zadowolony z dzisiejszego lotu. Szkoda, że, że to akurat ostatni.
Może coś tam zorganizujecie jeszcze.
No nie, tak.
Nie, się śmieję. No, w tygodniu może przyjdę, coś tam nagramy, nie jak tam co zostało, ile zostało.
Tak. No.
Poczta Polska znowu z panów pokrzyżowała plany do, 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 do Kielc, jak sam będzie musiał kuzyn, czy tam ktoś przyjechać, nie?
Kurczę, no. Znowu mi poszło. Nie wiem, no zobaczymy. No.
No. No to dobrze. Ja uciekam, pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich.
Dobry, do, do widzenia.